Kradnę rower. Kto chce rower? Dawaj.
Dawaj, dawaj wszystko zabieramy, jak trzymamy.
Skin ci się zmienił.
Nie, masz, a mi.
Terrorysto, poddaj się! Terrorysto, poddaj się! Poddaj się, terrorysto!
Właśnie, terrorysto.
O.
Ty, bo lagi.
Metal, Allahu Akbar. No chyba nam ECBS nam wjeżdża.
Nie no, ale...
Tylko ty masz taki ping.
Ej, CBS, nie, nie, nie mamy narkotyków.
No to poczekaj.
Ja nie wiem, czy to są narkotyki.
Sekunda. Dobra, jest git.
Ej, panie władzo. O, dobra, Walter. Dobra, to chodź tutaj robimy kurde metę i wida.
No, no, dobra.
I spieszamy.
Dokładnie.
No wypatrz ten Android. Czerwony I
What's up?
<laughs> To tu jest zbyt dużo nas.
jak to by skubany powiedział, o,
Weźmy się... Jeszcze ktoś umrze.
Wida, wida chciałem.
Weed, weed, weed.
Jamajczyk.
Weed. 4, 2, 0, 4, ty.
Chcesz być kolegą moim? Chodź, weźmiemy ze snajpy.
Mogę, ja se chodzę po prostu.
Oj, oj.
Policja, interweniuj. Co się tam w uważaj na drzwi. Doorbustery mogą być.
No, chłop był niewinny.
To jest doorbuster.
Tak się strzela.
A nie, nie ma.
Gadaj, że on też był niewinny.
Ej, co się dzieje? Ej, co się dzieje?
Mogę ci ufać?
Ta.
Na pewno? No to Zex jest w takim razie.
Czekaj, czekaj, coś mi już nie śmierdzi, wiesz? Uważaj! <laughs> Nikt by się nie spodziewał, że jestem w wannie.
Surprise, motherfucker.
XD.
Ej, chcecie, ej. O, kto dołączy do CBŚ?
Ja.
To się przebieraj. Dołączysz się?
Jestem przeciwko narkotykom.
Bumbuś? CBŚ?
A już jestem, już jestem.
Bo tam jest dealery, tam są, patrz, dwóch dealerów i policjant.
Przebieram się, jestem...
Z czterech ich jest.
Przebieraj się.
Bierze...
Dlatego walimy ich na łeb. Mam flashbanga, nie będą wiedzieć, co się dzieje.
Cholera.
Przebieraj.
Ja kupię.
Ej, przebieraj się, papież. Dołączy do nas?
Ale ja... Nie, ja nie przebieram się.
O, no, siemano.
Dobra. Przebierz się, przebierz się, będzie CBŚ.
CBŚ biuro śledcze.
CBŚ, suki!
O Jezu.
CBŚ wjeżdża!
Ja? O, co?
Nic, nic. Ej, jesteś na listę wpisany, że tu wchodzisz?
Spokojnie.
Tylko gandzio! Tylko gandzio!
Sprzedaj klamę.
Dobra. 200 tysięcy.
Dobra.
Say what?
No kurwa.
Robisz?
Ej, chodzę te.
A.
Kurwa, widziałeś to? Wielki smok tu był. Albo byłem tak zjarany.
Surprise, motherfucker.
Co to za smok?
O kurwa!
Nie.
Aaa! Ratunku!
Oskar, co, gdzie jesteś?
Sram! No kurwa, sram mówię! Mówiłem sram.
Say what?
Oskar, jesteś wpisany na listę?
Narkotyków, tak.
Dobra, pozytywny test, ja też. Pilnować.
Wyjdź z tego domu, bo tu jest gaz. Tu traitor może uruchomić gaz.
Tak,
Ty nie jesteś czarny, tylko żółty.
A bez kitu.
Jestem żółty.
No dokładnie.
No, to nie pal.
Siema, siema, dasz jakiegoś Big Maca?
Nie, dzięki.
O kurde, ej, Gragas, co ty robisz?
Dawaj Big Maca. Big Maci są moje, sprzedaż.
Gragas, stój!
To...
Gragas, no stój!
Ej, Andrejos, idziemy ten?
O kurde!
Co?
Idziemy zajarać bucha? To chodź.
Dobra, ufam ci.
Zaatakował mnie, zaatakował mnie.
Chodź, idziemy bucha zajarać. Tak, aby policja nie widziała, nie? Da, weź te bongo odpal.
Ej, siema, siema.
Dawaj, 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 dawaj.
Ogólnie, ej, wiecie co, jestem z CBŚ. Nie palcie, nie palcie!
CBS, nie mogę się kolegować, bo kumple pomyślą, że jestem jakiś dziwny. O! Siema, chodź, idziemy. Od tego CBS-a.
Elo?
Lepiej?
Chodź.
Mogę z wami?
Chodź, Andrew, idziemy. A CBS nas śledzi. Czemu?
Widzę, widzę.
Jak ty weź?
No zmieni się, jak nie chce być, jak chce być z nami. Nie przyjmujemy policji.
Wydupcaj, Heisenberg.
Tutaj, nie potrzebujemy twojej mety.
Dobra, ja z wami, ja z wami. Ej, co tu robi czarnuch?
Nie, nie, say my name,
Działa?
O!
bitch.
Jezusem jest.
Say my name.
To jest mój gang nygusów.
Ja.
No.
To kup.
Co mi zrobisz?
Jaramy, kurwa. Wypierdalaj stąd.
Wydupcaj, nie jestem nygusem.
Dobra, trzy, chłopaki, chłopaki. Trzy. Chodź, idziemy zajarać.
No to moja tekstura jest na kombajna narzuconego, na Metrokopa.
A. Dobra, jaramy tu.
Dobra.
Nie to? O kurwa. Ty! Kupi...
Dobra, czekaj.
Możesz mnie sprawdzić. Możesz mnie sprawdzić, jak chcesz.
Jak się otwierało to?
C. Masz jako item już...
Dobra.
Daj mi Golden Deagle'a.
Dobra.
Możemy jarać.
Ty, bo ktoś tam łaził.
Spoko. Dawaj, odpalaj. Szybko, ja patrzę, czy nikt nie idzie. Dawaj, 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 ciągnij, ciągnij, ciągnij.
No.
Dobra, jaramy.
Zamknij nas tu.
No i git, bezpiecznie. Jaramy tu.
No i zarąbiście.
Weź sobie ustaw tego na Blacka. Trakopara Black. Weźmy taki buch. O kurde. Weź połóż tu Doorbuster. Doorbustera. Sergio, zmień skina. Bo jesteś terrorystą. O tak, tak nam było potrzeba. Nie. Weź sobie zielonego bucha zrób.
Ty, a wiesz? Wiesz co? Sprawdzimy się, co ty na to?
No okej, ja to mam, wiesz, wywalone.
O fuck!
Dawaj, próbujemy, ty. Dawaj, jaramy. O kurwa, on się rusza! O kurwa, on chodzi! Kurwa, on się ruszał, ja pierdolę.
<laughs>
O ty kurwo! Dzień dobry. Dzień dobry.
Co panowie robią?
Jaramy
Jaramy.
Mhm.
Czujesz to?
po Bożemu.
O, da, czuję, czuję, bo tutaj jest brany.
<laughs> Po Bożemu.
No mój, mój.
Oczywiście.
Czemu ty masz szara, ja mam zielony, ja mam czystszy chyba. Ej, polecam ci, wiesz co? Na Blacka. Napis Black będzie taki. I on będzie takim, wiesz, zielonawym. Ale pizda, nie?
No. Chce pan Jezusek z nami zajarać?
Dobra, odpalaj na niego bongo, odpalaj, odpalaj, on będzie ciągnął.
Dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Nie, do widzenia, helikopter.
Proszę wyjść. Bo my tu zajmujemy się interesami.
Mam wyjść? Dobrze, przepraszam.
Bombuś, wydupcaj!
Przepraszam, ale jestem helikopterem, ja mogę.
Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie twój
Mogę.
A, nie, odejdź.
dealer.
My się zajmujemy interesami, do widzenia.
Dobrze. Dobrze, do widzenia.
Jutro będzie otwarta cel skarbowy.
Dobrze, dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, odpalaj. No ciągnij, ciągnij. No ciągnij. Ciągnij. Odpala ci. No tu, odpala ci.
O Jezu!
Weź mu odpal, weź mu odpal.
Jezus Maria.
O.
Odpal mu weź. Weź mu odpal. Aby zaciągnął się.
Dobra, kucaj.
No. Dobra.
Zaciągaj się.
Dobry, nie? Dobry staw.
No.
No.
O, panele się kurwa ruszają.
Kurwy! Meble żeś rozwalił.
Ej, my mieliśmy to sprzedać chyba. Dzień dobry.
O nie.
Witam.
A to gdzieś mam.
Co jest, kurwa?
Oj, oj.
Ej, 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 ej!
Ej, co jest? Co się tu dzieje? Jeszcze weź.
To Golden Deagle.
Co jest?
Dobra, posłuchajcie.
Ej, albo jestem tak zjarany, albo właśnie słyszałem silent.
No bo był silent.
Tak, jesteś tego pewny?
Tak. Bombuś jest.
Ej, bo bombuś jest.
Bombuś jest, jest tam ciało.
Bombuś jest. Silenta walił.
Bombuś jest tam.
My się jaramy tu.
Bombuś. Tu jest.
O, witam pana Jezusa.
Bo drugi Oskar, Oskar, Oskar.
O, Jumbo.
I wiesz, dlaczego go zabiłem?
No.
Tak.
Dobra, i teraz każdy się
No, witam ponownie.
Był detektywem, ja nie byłem.
skanuje.
Nie, jedna osoba może tylko przeskanować. Możesz tylko jedną osobę przeskanować.
Zostało jeden wybór.
Dobra, to Oskara synie. No i
Za późno.
No to już potem.
klikaj to.
Nie używaj już tego, bo to jest zużyte. Niszczymy to. Odsuń się. Odsuń się od tego, abym ci nie zadał.
Mi się wydaje, że...
Możesz mi dać Golden Deagle'a i mogę przetestować. No.
Nie. Teraz mój. Ja jestem gangsterem.
Dobra, odpalaj bongo.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Może...
Trzeba się pozbyć jednego. Można jarać.
O kurde, strzał!
Można jarać.
Boję się.
Trzeba się pozbyć dowodów.
Przepraszam.
Weź go, weź go, ja cię osłaniam.
Jakby co, ujebał się, ujebał się.
Otwarty już?
A jakby co, ujebał się, ujebał się. No dzień dobry, co podać?
Magda Gessler, kuchenne rewolucje.
Dzień dobry, sklep otwarty już? Ja mam dzisiaj.
Ta, otwarty.
Mogę kupić dwa arbuzy i banana?
Nie.
Ta, trzymaj.
Dzięki.
Tutel to kurna...
O kurde, ała, moje oczy!
<laughs> Bo Bóg przyszedł, bo Bóg przyszedł. Turtel.
Ej, czarnuch, ej, co tam robi?
No przecież to jest ten, traitor.
Nie wyzywaj.
Mogę ci rzucić?
No.
Co? Nic, nic, nieważne. Chodź, idziemy.
Nic, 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 proszę pana.
Panie władzo, proszę wyjść z mojego domu.
No ja jestem pod przykrywką.
Panie władzo, proszę wyjść z mojego domu.
Powiedziałem coś, wydupcaj.
Proszę wyjść z mojego domu, halo. To nie hotel publiczny.
Korzystać jak człowiek.
Dobra, kible, chodź, idziemy. Andrzej, idziemy gdzie indziej.
Nie podobał mi się ten dźwięk. Ty, czekaj. Zawieźmy go.
Dorbastera daj. Daj Dorbastera. Daj Dorbastera. Najpierw daj Dorbastera.
Dzień dobry, halo.
Te, kup, kup, kup.
Dzień dobry.
Co ty się tak pisz?
Szybko. Nie wyrzuć.
Dorbuster, co?
Nie wchodzić! Nie wchodzić, no kurwa, mówię coś.
Już wychodzę, a gdzie jest drugie wyjście? Nie mogę znaleźć wyjścia, proszę.
Daj, ej, Dorbastera kup.
CBŚ, wchodzimy!
Ej, ale tu nie CBS, nie jesteś nawet policją.
Co ty gadasz?
CBŚP.
Jestem Jezusem.
No właśnie.
To gówno obchodzi.
Ej, za dużo nas jest, proszę wyjść. 3 osoby maksymalnie.
Ciebie strzelę.
Jest COVID.
Granat!
To jest smoke.
A.
A smoke, daj, daj. Ty na balkonie będziemy tego jarać.
Pokój zadymiony, nie wiadomo, co się dzieje.
O!
Zabiłem traitora, ale gdzieś jest inny.
Kurde.
Ta, zabiłeś?
Ja go nie zauważyłem.
Jeszcze lagi mam.
Nice. Tam oni poginęli.
Ja nie zabiłem. Tam jest! Serio!
O, właśnie dobre miejsce.
Zapraszam, to wynająłem nam specjalnie dla nas. Ty! Jest mały problem.
Spodziewam się jaki.
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, spokojnie, ja cię nie zabiję. Spokojnie, patrz. Czekaj, gdzie to było? Chodź, idziemy. Ta nikt nas nie dorwie. <laughs> Ta nikt nas nie dorwie. Jestem z Syndexonem.
To jest drugim.
Syndexon.
Jezus!
A.
Ale ci. Czekaj, przyjdziemy, kiedy przyjdą.
Weź Ken nic nie powie.
Patrz, zobacz, co będzie najśmieszniejsze, jak ktoś przyjdzie przez sprawdzarkę.
Jezus, nie bij!
To będzie coś genialnego.
Sorry.
No już myślałem, że będę musiał w nocy helikopterem.
Ej, nie byłem z... Ja pierdolę przypadkiem. Bustera położył, ja pierdolę, idiota.
Ej,
Chcesz mi pomóc?
O co chodzi?
Tak.
się wysadzi. Dzień dobry, panie komendancie.
Daj mi Golden Deagle.
Żyje pan?
Wiesz, co to jest RSB?
Chyba nie.
No.
Mogę przyrzucić do ciebie bombę, będę widział twoimi oczami dosłownie, a ty podchodzisz do grupy, co ty na to?
Dobra.
Oni są pod nami.
Dałeś to na mnie?
Co znowu się panu stało?
Wychodź, wychodź, leć, leć, leć.
Dobra.
<laughs> Proszę, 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 uda się, uda. Dobrze, dobrze, dobrze.